Dzisiejszym tematem takiej rozmowy, chociaż bardziej monologu odnośnie doradztwa zawodowego, będzie temat związany z tym, jak wspierać dziecko w procesie czy też wyborze ścieżki zawodowej. I tak naprawdę mówię tu o dziecku, czyli już od najmłodszych lat możemy dziecko wspierać, żeby mogło sobie ułatwić wybór drogi zawodowej, bo bardzo często ja, jak pracuję też z osobami starszymi, które właśnie mówią, że wykonują zawód, z którym nie do końca im po drodze, właśnie wracałam do tych lat dziecinnych, dziecięcych, żeby tą drogę zawodową sobie jakby wytoczyć i spojrzeć, co tak naprawdę mnie kiedyś interesowało. Bo właśnie to, co nas interesuje i to, w jakich kręgach zainteresowań chcemy się obracać, pojawia się u nas już bardzo wcześnie. Są różne szkoły, różne osoby, specjaliści, którzy na ten temat się wypowiadają. Niektórzy mówią, że to już jest bardzo wczesny okres 3-4 lat. Ja tak patrzę, że tak jak jesteśmy świadomi, czyli to jest tak okres szkolny, kiedy dziecko pokazuje jakieś swoje zainteresowania i właśnie te zainteresowania też trzeba mu pokazać. A jak możemy je pokazać? A możemy pokazać przez to, żeby mogło wielu rzeczy doświadczyć. Doświadczyć w tym sensie, żeby pootwierać, to się mówi, to zresztą nawet nie jest moje powiedzenie, tylko doktora Rożka, który właśnie mówił o tym, żeby w tym wieku, od 6 roku życia, otwierać dzieciom różne drzwi i pokazywać, jak w środku ten świat zawodowy wygląda z różnych zawodów. Czyli zobaczyć, zapisać dziecko na zajęcia związane z na przykład z tańcem, z malowaniem, z grami zespołowymi, z matematycznymi jakimiś umiejętnościami, czyli zajęcia matematyczne i zobaczyć po pewnym okresie, czyli to nie może być też szybko, że zapisujemy dziecko i po krótkim okresie ono jest wypisywane, ale żeby tak 3 miesiące na te zajęcia sobie pochodziło i rozmawiać z dzieckiem, na jakich zajęciach, co mu się podobało, czy jest zainteresowane, słuchać dziecka, jakie informacje do nas trafiają, bo to już jest ten okres, kiedy dziecko pokazuje, że pewnymi rzeczami się interesuje. Oczywiście może być też tak, że dziecko nie będzie chciało w ogóle uczestniczyć w jakichś zajęciach. Natomiast to wtedy też trzeba zobaczyć, czy może z innej grupy zawodowej nie możemy czegoś, jakichś innych drzwi otworzyć, czy innych zajęć zaproponować. Może to są zajęcia bardziej związane z kompetencjami językowymi, czy w ogóle z ta sfera jakby humanistyczna, która de facto oferta zajęć dodatkowych, ona się pojawia w troszeczkę późniejszym okresie. Natomiast dzieci, które ogólnie mają zdolności, bym powiedziała, takie artystyczne, one mogą być zainteresowane pewną grupą zajęć dodatkowych. Powiedzmy, dziecko, które interesuje się, ma zdolności muzyczne, tu skupię się jakby na tej kwestii, będzie mogło mieć takie zainteresowania, czy też będzie się dobrze czuło na zajęciach z tańca, muzyki, gry na instrumencie, czy też śpiewu, tak? No i wtedy pojawia się też wyzwanie dla rodzica, czy ma zapisywać dziecko na 4 różne zajęcia. No to jak ja mówię, to jest kwestia, ile rodzic ma czasu i możliwości na to, żeby właśnie dziecko na takie zajęcia dodatkowe chodziło. Natomiast pamiętajmy też o tym, że dziecko słyszy to, co mówimy. Czyli jeżeli będziemy dziecko do czegoś zniechęcać, mówić, że no wiesz, to jest zawód bez przyszłości, albo co ty z tego będziesz miał, to dziecko też będzie się w tym wszystkim podłamywało i nie będzie chciało dalej uczestniczyć w danym typie zajęć. Z mojego też doświadczenia, jeżeli chodzi o zapisywanie dzieci na różnego typu zajęcia, no jest jedna ważna rzecz. Nie należy jakby pójść w drugą stronę, czyli żeby tych zajęć było za dużo. I to też słuchać swojego dziecka, czy ono już w którymś momencie nie mówi o tym, że jest mu za dużo tego wszystkiego, że jest zmęczone, że nie chce chodzić. To też jest ważne, żeby tutaj obserwować zachowanie i starać się znaleźć jakby złoty środek. I to też widać, że z wiekiem się zmienia, czyli dzieci na początku bardziej są chętne na te zajęcia, bo one też mniej obciążają ten cały czas. Natomiast czasem no to dziecko może już chcieć jakby ograniczyć dodatkowe zajęcia i chciałoby chodzić na zajęcia, które rzeczywiście no, jemu jak najbardziej pasują. Czy są zajęcia dodatkowe, które gwarantują nam, że dziecko będzie się super rozwijać i będzie miało ekstra zawód w przyszłości? No powiem, że dzisiejsze czasy są tak zmienne i rynek pracy jest tak zmienny, że trudno powiedzieć o jakimkolwiek zawodzie, który będzie za 15-10 lat taki fenomenalny i będzie gwarancja pracy. I to powiem też taką ciekawostkę, że to się nie zmieniło nawet jeżeli chodzi o lata wcześniejsze, bo ja też byłam na studiach uczona, że nie ma zawodu, który gwarantuje nam pracę. Natomiast jest jedna rzecz, która jest zauważalna przez specjalistów, a mianowicie to, że im więcej mamy możliwości uczenia się i dostosowywania do różnych zawodów, tym łatwiej radzimy sobie na rynku pracy. Czyli umiejętność zmiany zawodu albo rozwoju, przekwalifikowania się jest kluczem. Czyli nie to, że skupiamy się na jednej grupie zawodów albo zawodu, tylko wręcz mamy właśnie takie spektrum różnych zainteresowań czy też możliwości. I to jakby odnosząc się do tego, co mówiłam wcześniej a propos wyboru właśnie tych grupy, czyli dziecko, które doświadcza różnych zawodów, obserwuje różne zawody, może to skutkować tym, że w przyszłości ono też będzie miało to spektrum bardziej rozwinięte, rozszerzone i będzie mu łatwiej dostosowywać się do zmian, które na tym rynku zachodzą. I taka jedna też ważna rzecz, o której specjaliści też o tym mówią, zauważają, to to, żeby dziecko miało też czas się nudzić, bo nuda też jest nam potrzebna do tego, żeby się rozwijać. To tyle. Mam wrażenie, że gadałam za długo.